You are the life. Brand me. Tak, a co tam? <clears throat>
No, dzisiaj jest, wiesz jaki dzień?
Dzisiaj jest środek.
Dzisiaj jest Świata Środa, no, <laughs> środek.
Środek.
Światowy Dzień Pisarzy. Chciałeś zostać pisarzem?
A ja w ogóle nie, dlatego że nie, ale mimo woli zostałem.
Kiedyś myślałeś o tym?
Piszę na Wataha.
Aha. No tak, ja wczoraj sobie przeglądałem takie rzeczy, różne szpargały i natknąłem się na jedną wspaniałą książkę zrobioną przez <laughs> moje dziecko, kiedy miało jeszcze kilka lat tylko.
Mhm.
Lektura wspaniała. Także dzisiaj Światowy Dzień Pisarzy. My pisarzami <laughs> nie zostaniemy już chyba, co?
Znaczy, ja byłem w wojsku pisarzem.
Ostatnio sobie
A ty nie?
A co pisałeś?
O kurde, chłopie.
Ale nie donosy.
Wypisywałem przepustki, takie tam różne, wypisywałem, kto ma kiedy służbę.
A, to ważna funkcja. To ważna funkcja.
Wiesz, no to tak było w wojsku. W wojsku było fajnie, to taka kolonia dla dużych dzieci.
A tak.
Witamy was wszystkich serdecznie. Oczywiście zaczynamy od naszego wilczka. No i ruszamy dzisiaj. Troszeczkę będzie fajnych informacji, także zapraszamy serdecznie, zostańcie z nami, udostępniajcie film. No i ruszamy. Wilczek, wilczek. Dobry wieczór, Łukasz Pawłowicz i Wojtek Sobieski w niezmiennym stanie co środę.
Dobry. I Wojtek Sobieski. Dobry wieczór.
Słuchajcie, czasami nam wypada, że nie jesteśmy, ale zazwyczaj staramy się.
Staramy się.
Tak, staramy się.
A wiesz co, a propos jeszcze pisarstwa.
Tak.
Czasami jest tak, że coś piszesz i nagle masz takie zaćmienie, nie wiesz, jak to napisać, czy tam takie U, czy takie U, albo coś. A ostatnio płynąłem promem, patrzę, kry takie pływają i tak sobie myślałem, no tu kraj, tu kraj, jak jest dużo, to czego?
Aha. Aha. A jak jest dużo kry, to jest dużo lodu.
<laughs> Dobrze, ale dobrze powiedziałeś, dużo kry. Bo tak co to mogło być przyjść do pierwsze do głowy.
Aha. Krów.
<laughs>
<laughs> To można i tak, ale U zamknięte można przerobić tak, to podpowiadam, jak jest takie U i na U z kropką, no to wystarczy zrobić tutaj kropkę i mamy U z kropką.
Dobra, zaczynamy.
Jak ktoś oglądał ten film, to wie, o co chodzi.
No tak.
<laughs> Także U z kropką można przerobić zupełnie w bardzo prosty sposób i szybki. Witamy Was wszystkich, tych, którzy przybywają, tych, którzy są obecnie. <clears throat> No i cóż, zaliczka z NAV. Informujemy, że zaliczka z NAV dla tych, którzy nie są już na Dagpenger i dla tych, którzy nie są na permiteringu, mogliście się zdziwić, bo dostaliście na przykład wiadomość, że macie spłacić zaliczkę, którą dostaliście w momencie, kiedy ta zaliczka była wypłacana.
Nie wiem, czy wszyscy pamiętacie, ale ktoś, kto nas śledzi, my mówiliśmy o tym bardzo dużo, jeżeli chodzi o zaliczki, z NAV-u wtedy nie wypłacali, bo oni rozpatrywali te wnioski i tak dalej, były zaliczkowane te dagpenger, permitteringi i tak dalej. Nie przejmujcie się tym zupełnie, dlatego że zaliczka, która jest tam w jakiejś tam kwocie się wam uzbierała, jest to w zależności od tego, jak długo byliście na zaliczce, no to tą kwotę rozbijacie sobie na raty. I tam jest na spokojnie od jednorazowej wpłaty aż zdaje się do 18 miesięcy, także naprawdę jest, nie ma, jakby nie boli nic przy spłacaniu i sobie to spokojnie, to jest bez oprocentowania, oddajemy do NAV-u tą zaliczkę. Także jeżeli ktokolwiek dostał, nie bójcie się otworzyć tego pisma, nie bójcie się przeczytać, wystarczy się zalogować do własnego NAV-u i tam jest plan spłaty. Klikamy tam, poniżej będzie tylko rozłóż spłatę, ewentualnie wpłać od razu wszystko. I to wszystko. No i tyle. Jeżeli chodzi o zaliczkę z NAV, no to to jest bardzo prosta sprawa. Jeżeli macie jakieś konkretne pytania jeszcze, to bardzo proszę. Ja właśnie przed chwileczką to również zrobiłem, bo też dostawałem zaliczkę i tak się złożyło, że w bardzo fajny sposób jest to zrobione.
Rozpatrują.
Rozpatrywowują wniosek w przeciągu <laughs> U z kropką.
Jakie U?
Rozpatrowywują, rozpitrowują. Jak to powiedzieć?
Rozpatrują.
Pewnie, że rozpatrują. Słuchajcie, rozpatrują to w przeciągu kilku dni, dostajecie odpowiedź, plan spłaty i spłacamy i wtedy nie ma obciążenia jednorazowego i nie ma problemu. Także myślę, że to jest ważna informacja, którą na pewno co po niektórzy chcieli usłyszeć. To teraz mamy banners. Uciekamy z tym. Kolejną rzeczą, jaką chcielibyśmy poruszyć, no to jest tak, prawo jazdy w Norwegii. Ile kosztuje prawo jazdy w Norwegii? Bardzo wielu dzieciaków jest w wieku moich dzieciaków, które my jako ich starzy przyjechaliśmy tutaj, no i czasami ktoś kombinuje też, znaczy kombinuje. Wiadomo, że pieniążki, pieniążki, no jest koronawirus, więc w tej chwili może mniej, ale co po niektórzy jeszcze myślą, że może pojedziemy do Polski zrobić prawo jazdy i tak dalej. No to prawo jazdy będzie nielegalne tutaj. Może się wydarzyć, bo może się wydarzyć, że komuś to przejdzie koło nosa i uda się tutaj później egzystować dalej takiemu młodzieńcowi, który zrobi prawo jazdy w Polsce. Natomiast rzetelnie podchodząc do tego, no to prawo polskie mówi, że musi być 187 dni, a dana osoba, która robi prawo jazdy w Polsce, musi przebywać, nie być zameldowana, musi przebywać i to jest bardzo ważne i duża różnica. Natomiast ile kosztuje prawo jazdy w Norwegii? W Norwegii mojego średniego syna, czyli Adasia, prawo jazdy kosztowało 24 tysiące koron. Jest to kurs który przeprowadza gość, który tam decyduje, czy taka osoba, czy ten młodzieniec, czy ta młoda osoba, czy to jest płeć żeńska, męska, nadaje się do tego, żeby już można na przykład jest na tyle wyszkolona w jeździe, wcale się nie pomyliłem, zaraz wam wytłumaczę, dlaczego wyszkolona w jeździe, że może podjąć, po prostu podejść do egzaminu. Wtedy ten koszt jest taki mały właśnie, bo wszyscy mi się dziwią, jak ty mogłeś zapłacić 24, a gdzieś tam mówią, że 40 tysięcy prawo jazdy kosztuje. No i tak i nie, dlatego że <clears throat> jeżeli w wieku 16 lat dziecko nasze zrobi taki specjalny kurs, on kosztuje tam w granicach 1600 zł i może się poruszać wtedy z nami. Możemy wykupić tą Elkę, wsiada dziecko z nami i przez 2 lata może jeździć. Bardzo fajne jest w tym wszystkim jeszcze to, żeby przygotować takie dziecko do tego, aby po uzyskaniu prawa jazdy, kiedy będzie miało swój samochód, żeby miało tańsze ubezpieczenie. Co zrobić? Wiem, że tak, aplikacja jest na pewno w INCDG, aplikacja jest na pewno w IFie. Aplikacja, którą ściągacie i z dzieckiem jadąc, na tej aplikacji robicie krok po kroku. Tam jest około 2000 km do wyjeżdżenia. Wy po prostu wyrabiacie cały plan z tej aplikacji, z tym dzieckiem i po wykonaniu tego, oczywiście można więcej kilometrów, to tym lepiej. Ale im wcześniej zaczniemy, czyli jeżeli masz dziecko teraz w wieku 16 roku życia, wysyłaj do tego, żeby zrobiło ten kurs.
Myrkę.
Nie, Mørkekjøring to jest nocna jazda, to nie to, to jest, zapomniałem, jak to się nazywa, ale mogę zadzwonić do Adama i on <laughs> zaraz może powiedzieć, ale no, młodzież wie, o co chodzi na pewno.
Mhm.
To jest ten przygotowawczy taki kurs, który upoważnia do tego, aby ten młodzieniec, czy ta córka, czy syn mógł z wami jeździć, żeby to dziecko mogło z wami jeździć. No i wtedy <clears throat> im wcześniej to się zacznie, tym później tańsze to prawo jazdy jest, bo jeżeli w wieku 18 roku życia i nie jeździło to dziecko z nami i w wieku 18 roku życia podchodzi do prawa jazdy, to prawo jazdy może rzeczywiście kosztować nawet 50 koła.
Mhm.
Także tutaj może być problem. Jest też ważne wybrać jakie prawo jazdy, czy zdaje na manualnej skrzyni biegów, czy zdaje na automacie. To też jest dosyć ważne, chociaż teraz już coraz chyba mniej, bo te wszystkie auta, które w tej chwili wychodzą, no to elektryki, no to wszystko mają automaty. Jeżeli chodzi o hybrydy, no to to samo.
Więc coraz mniejsze ma to znaczenie, ale ja wiem, że dla chłopaków, na przykład młodych chłopaków, no jednak te mieszanie tą gałką jest jeszcze naprawdę w modzie i lubią. Osoba ucząca dziecko musi spełniać jakieś wymogi. Tak, musi mieć 5 lat prawo jazdy minimum i musi mieć minimum 5 lat prawa jazdy i wtedy może jeździć z tą osobą.
Mhm.
Natomiast taka osoba nie może być podczas takiej nauki, na przykład pojechałem sobie na imprezę z dzieckiem, bo wiem, że sobie golnę i dziecko mi odwozi, a jestem nawiany.
I dziecko mi odwozi. Nie.
Tracę prawo jazdy ja, nie dziecko. Także tutaj jest, mówimy o takim normalnym trybie trzeźwym, rzetelnym, że po prostu my możemy uczyć tutaj dzieci w Norwegii. Także to jest bardzo fajna rzecz i pamiętajcie, że od 16 roku życia warto w coś takiego pójść, dlatego że to prawo jazdy później w wieku 18 lat jest już dzieciak oswojony, nie ma problemów z jakimś tam, nie wiem, wjechaniem na rondo czy coś.
Często jest to mniejszy stres dla dziecka uczyć się z rodzicem, ale większy dla rodzica, tak?
No nie wiem, czy mniejszy stres, bo to będzie jak jeździsz? Coś tu zrobił, a migacz? O, ja ci dam. A, <laughs> także wiesz, to czasami bywa różnie, kurczę, z tymi rodzicami. No ja już nie będę z tobą jeździła albo jeździł.
Oj tak.
Weź, bo ty krzyczysz na mnie. No ale <laughs> to są takie rzeczy, które mogą wyniknąć podczas takiej nauki jazdy. Natomiast w większości, ja wierzę, że w większości tak nie jest. Ewentualnie nigdzie tak nie jest. Tylko tak u mnie było. <laughs> Ja no, żartuję oczywiście, ale właśnie warto zrobić coś takiego. Więc jeżeli macie dzieci w wieku 16 lat, to są dzieci poborowe do tego, aby już je uczyć prowadzić furmankę, aby już wsiadać z nimi Elka na tył, przyklejona i jedziemy sobie spokojnie. Także te auta, które widzicie na ulicach nieraz jak jeżdżą, dosyć niepewnie, dosyć dziwnie i mają L z tyłu, to znaczy, że miejcie dla nich cierpliwość, to znaczy, że tam się właśnie jakaś młodzież uczy właśnie jeździć.
Elka, ewentualnie jeszcze dodatkowe lusterko można dokupić sobie dla siebie jako pasażera, żeby też widzieć, co tam się z tyłu dzieje.
Czy sobie poprawić makijaż na przykład, tak?
No, na przykład tak.
To to?
<laughs> No tak, tak, tak.
No to nie to. No dobra.
Dodatkowe lusterko z kieszeni. <laughs>
<laughs> Witamy Sebastianie, witamy Joanna, Wojciech, o twój imiennik, proszę bardzo, Iwona, Włodek, Anna, kolejna Iwona, Agnieszka, Dariusz.
Witam.
Pozdrawiamy Dariusza. Zdjęcia wspaniałe. Niedługo wrzucimy kolaż z takimi fajnymi backgroundami. Właśnie pokradliśmy tobie trochę zdjęć, także fantastyczny fotograf Dariusz Bruchnke. Pozdrawiamy serdecznie. Damianie, ciebie również witamy.
Beata, dobrze, przechodzimy kolejne wiadomości, bo ty nam coś tutaj przygotowałeś, zanim wejdziemy na watahe.no,
A tak, zanim zaczniemy to, co mamy na naszym portalu, ale w nawiązaniu do naszych artykułów, kiedyś pisaliśmy taki artykuł, to chyba całkiem niedawno, o tych paszportach, które Unia Europejska chce przygotować, pewnie różne inne kraje na świecie, tak zwane paszporty covidowe, tak?
a ja poklikam tutaj ludzi na szybko. Polsatu.
<laughs> Paszporty covidowe.
A nie Polsatu?
I okazuje się, że, i to jest ciekawa rzecz, że w Norwegii Ministerstwo Zdrowia i Opieki potwierdza, że pracuje nad takim certyfikatem szczepionki zgodnie z międzynarodowymi zaleceniami. Po tym, jak ministerstwo otrzymało zalecenia od Norweskiej Dyrekcji Zdrowia, to było 23 lutego, czyli całkiem niedawno. Ministerstwo nie może jeszcze powiedzieć, w jaki sposób będzie używany ten certyfikat. Jest już karta szczepień, także karta szczepień jest w Helsenorge.no, to możemy też sami się tam zalogować, prawda, i sprawdzić.
No to zawsze była. Mhm.
I pracują teraz nad dalszym przekształceniem jej w taki certyfikat szczepień zgodny z międzynarodowymi zaleceniami. Zadanie dotyczy rozwiązania technicznego i sposobu jego opracowania. I tu jest tak, przewodnicząca Komisji Europejskiej powiedziała w poniedziałek, że przedstawi propozycję paszportu szczepionki już w marcu, czyli w tym miesiącu. I teraz uwaga, najważniejsza informacja. Celem jest paszport cyfrowy, który może udokumentować, czy ktoś został zaszczepiony przeciwko COVID, ale to nie wszystko.
Mówiłem, że Polsatu.
To nie wszystko. Dla tych, którzy jeszcze nie otrzymali szczepionki, paszport może zawierać informacje na przykład o wynikach testów. Także to też nie jest tak, że tylko o to, że dostałeś szczepionkę i masz ten certyfikat, ale to może zawierać jeszcze informacje o tym, na przykład, żeby byłeś testowany.
Mhm. Mhm. Rozumiem, czyli to jest jakieś tam, no ale to są akurat informacje, które jeszcze się zmienią na pewno plany, jeżeli chodzi o cały świat, bo to w tej chwili, nie wiem, czy widziałeś, kupowanie zaświadczeń szczepionki już weszło w internet, kolejna faza sprzedaży, także, ale tutaj Joanna miała do nas pytanie, czy wymieniając prawo jazdy w Norwegii muszę zaliczyć ekstra jazdę po lodzie tu w Norwegii?
No tak, no jeśli na tym...
Tak, więc wygląda to w ten sposób. Dostajesz wezwanie na lodowisko, zakładasz łyżwy i sobie jeździsz tak z pół godziny i później mówią, dobra, masz opanowane. A tak rzetelnie <laughs> mówiąc, no to nie, żadnego testu, żadnych egzaminów, nic nie ma.
Nie.
Po prostu następuje wymiana prawa jazdy i w zależności jeszcze możecie się zdziwić albo mile zaskoczyć, że w zależności od tego, w jakim czasie zostało one tobie wydane, w jakim przedziale wiekowym, znaczy nie wiekowym, tylko w jakim przedziale czasu zrobiłeś to wstecz, no to oni dobijają tutaj kolejne kategorie, które wtedy były, kiedy było B. I wymiana prawa jazdy tutaj, jeżeli chodzi o Norwegię, no to jest tylko kwestią formalną. Nie ma żadnych egzaminów.
Mhm.
To co?
To co? Wataha? Co mamy?
Tak, na Watasze ja obiecałem na ostatnim spotkaniu naszym, obiecałem, że napiszę o prawie jazdy, również polskim bezterminowym, bo niektórzy mają terminowe, ci co robili prawo jazdy chyba zdaje się po 2013 roku. Ci, którzy robili wcześniej, dostawali...
Ale słychać na nas dobrze, bo Ingrid napisała, że fonii brak. To chyba u niej jest jakiś problem, bo czy nas słychać?
Tak.
Bardzo proszę, powiedzcie, Krzysiu, ktokolwiek, napiszcie, czy nas słychać dobrze. Myślę, że dobrze słychać, ale <clears throat> zaraz sam sprawdzę, bo to fonii brak. Ja tak obserwuję to wszystko, ale to tutaj kurka wodna. Dobrze słychać,
Jest, słychać nas dokładnie.
ale zaraz sam sprawdzę, bo to fonii brak. Ja tak obserwuję. Bardzo dobrze.
Adam pisze, że jest ok, ale dziękujemy za czujność.
Dziękujemy bardzo, już właśnie sprawdziłem. Wojtku, przeszkodziłem ci, przepraszam, ale to było dosyć ważne.
No nie, nie. Tak, oczywiście, słychać ok, Dariusz też potwierdza, Krzysztof potwierdza, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
I <laughs> na naszym portalu WATAHA.NO znajdziecie artykuł dotyczący praw jazdy bezterminowych.
Ja brzoza, ja brzoza.
Kiedy je wymieniać, czy je wymieniać, co się dzieje, jeśli wymieniamy.
Ale chodzi o Polskę, mówisz o to w Polsce.
Tak, chodzi o polskie prawo jazdy i o tym, czy powinniśmy je wymienić i kiedy.
Mhm.
Tam są dokładne informacje. Są też takie sytuacje, ja o tym nie pisałem, ale są też takie sytuacje na przykład, że ktoś mając prawo jazdy bezterminowe, na przykład kategorii B, dokłada sobie jakąś tam kategorię powiedzmy na motocykl i zgłaszał się do urzędu o wydanie nowego dokumentu, no bo musiał mieć zmianę i urzędnik mu jakby kasował kategorię B jako bezterminową. Tak już nie jest, zmieniły się przepisy i też były sprawy w sądach, no i ludzie wygrywali te sprawy. Okazało się, że wszystkie prawa jazdy, które są bezterminowe, zachowują swoją bezterminowość.
I tutaj,
Jeśli wymieniamy to prawo jazdy z jakichś tam powodów, na przykład zmieniamy adres zamieszkania, albo nazwisko, albo inne takie sytuacje.
i tu mówimy cały czas o prawie jazdy i sytuacji w Polsce.
Tak, tak. I tu już, tak, tutaj mówimy o...
Bo wymiana na norweskie prawo jazdy, no to powiem wam, że nie robi nam żadnej różnicy, czy mamy polskie, czy norweskie. Czy warto mieć norweskie? No ja mam norweskie od, nie wiem, chyba 10 lat, czy od iluś tam i nie ma to dla mnie znaczenia, nie ma dla nikogo znaczenia, ponieważ jeżeli nawet ktoś myśli, że na polskie prawo jazdy lub jeżeli mu go nawet na przykład, że mu nie zabiorą za coś, lub też, że nie dostanie punktów karnych, no to jest w błędzie, bo punkty karne idą, są przypisane do osoby, tak? I
Ale jest też tak, że jeśli ktoś ma bezterminowe prawo jazdy i teraz chciałby zmienić na norweskie, to w Norwegii dostanie już terminowe.
Terminowe, ale co oznacza termin w prawie jazdy? Termin w prawie jazdy nie oznacza, że ono jest, że trzeba je wyrobić ponownie.
Na nowo, tak.
To jest termin dokumentu, ważność dokumentu, tak samo jak karty płatnicze i tak dalej, to jest ważność dokumentu. Po prostu każdy rząd wymienia co ileś lat, no bo to jest wiadomo sianko dla nich, bo to kosztuje nie wiem ile koron kosztuje takie prawko tutaj w Polsce?
Tutaj nie wiem, w Polsce wyrobienie nowego prawa jazdy trzeba zapłacić 100 zł 50 groszy.
No, czyli 100 zł 50 groszy. Ja wiem, że wyprodukowanie takiego plastiku kosztuje w granicach 3 zł. No to rżną nas na siano po prostu wszyscy i tyle.
No tak, dodatkowo jeszcze czasami trzeba zrobić badania lekarskie, które ustawowo cena jest ustalona na 200 zł, z tego co pamiętam.
O to chodzi.
O,
300 koron tutaj kosztuje, czyli zobaczcie, tutaj kosztuje to 300 koron, w Polsce kosztuje 100 zł?
no, czyli dużo drożej.
Tak, dużo drożej relatywnie do zarobków oczywiście.
No tak, tak.
No przecież to jest skandal. To są jaja. Będę musiał odebrać, ale to za chwilę. Teraz tak, tutaj jeszcze coś ktoś napisał. Jakie są koszty wyrobienia prawa jazdy? Tomi, bardzo proszę, otwórz sobie jeszcze raz. Ja tylko ci powiem, bo powiem ci, 24 tysiące mnie to kosztowało na średniego syna, zdał wszystko za pierwszym razem i jeździł ze mną 2 lata, czyli od 16 roku życia do 18 cały czas, czyli miał jakby wprawę. Może to kosztować dużo drożej, natomiast w momencie, kiedy zadbamy o to, żeby nasze pociechy jeździły z nami, to i frajda dla nich, i frajda dla nas, no to wtedy będzie to taniej na pewno. Także namawiam wszystkich, którzy macie 16-latków w domu, abyście podjęli takie czynności, żeby oni, dzieciaki nasze mówią po norwesku, także powiedzieć im, załatwcie to, żebyście mogli jeździć ze mną na Elce. No i oni wejdą sobie w internet, szybko to znajdą, to dzieciaki są tak naprawdę inteligentne i sprytne, że to jest moment.
Ale Łukaszu, abstrahując już od praw jazdy, a kontynuując jednak temat, znalazł się na naszym portalu jeszcze jeden ciekawy artykuł, też o jeździe autem, autami w ogóle, o poruszaniu się na drodze.
Jeszcze raz, bo nie rozumiem.
No właśnie tak jakbyś zerknął tam.
A tu w taki sposób irytujemy innych w ruchu drogowym. No, to było to takie, tak jak Jaś Fasolo jechał i do wszystkich tak.
Tak, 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 tak.
Co nas irytuje w ruchu drogowym, kiedy jeździmy samochodem. No i tutaj mamy na wataha.no W jaki sposób irytujemy innych w ruchu drogowym, w jaki sposób sami siebie też irytujemy. Co jest ważne, żeby zachować ten taki swoisty spokój podczas jazdy, a nie, no wiesz, jedziesz sam, jedziesz, no, uwa, jedź!
Czyli generalnie jest tak, co my robimy, a irytuje to innych i co inni robią, <laughs> tak, kto to słyszał.
40 na 80.
Ale ja sobie wynotowałem, słuchaj, najbardziej co nas irytuje, niebezpieczne wyprzedzanie, 58%, osoby, które nie używają kierunkowskazów, to nas irytują, 46%.
Mhm. Ci, co blinkają.
Tak, ludzie korzystający z telefonu komórkowego podczas jazdy, okazuje się, że teraz nas irytują.
Mhm.
Bo słuchajcie, ja dziwię się w ogóle, widzę na przykład, ostatnio widziałem, kierowca jechał nowym autem, bo to jest nowe, duże Volvo, te nie terenowe, no SUV ten największy, XC90, słuchaj, stanął i rozmawia przez telefon, to znaczy stał na skrzyżowaniu, bo akurat się zatrzymał i trzymał telefon przy, chociaż tam przecież ma te urządzenia, te nowoczesne auta, w sensie w zasadzie same łączą się może.
Ale z Nokii pewnie rozmawiam. Ale ze starej Nokii 6210 i tam zresztą taką mam sam, także
No, że tak. No i osoby, które nie trzymają dystansu.
myślę, że nie trzymają moczu.
Dystansu.
Okej. No, bo ten dystans wkurza, nawet mnie, wiesz, ostatnio jak, znaczy ostatnio, powiem ci, że tutaj tak się nauczyłem, że ten dystans trzeba,
No tutaj za jazdę na tak zwanym zderzaku można dostać mandat. Może to na przykład ktoś zadzwonić jadący na przykład.
ale nauczyłem się tego sam i też czasami wymagam od innych, żeby nie siedział mi na dupsku, bo powiem ci, że szybko mnie Norwegowie tutaj wyleczyli od tego.
Ale zdarza się, że Norwegowie na przykład dzwonią na policję, mówiąc, że ktoś tam ich tam nęka z tyłu i tak. Ja napiszę, że jeżdżę przepisowo i wkurzam innych. <laughs>
<laughs> O tym można, o Janusz, o tym można książkę napisać. To jest oczywiście fakt, że można by książkę pisać o tym, jakie sytuacje na drogach nas spotykają, co w przypadku, kiedy jest w prawku stary adres. No i co? No, a dokument ten nie jest dokumentem tożsamości, więc myślę, że w nowych prawkach nie ma go wcale, więc to nie ma znaczenia, podejrzewam także. Jeżeli ma, nie ma znaczenia, jeżeli ma stary adres, musi mieć datę ważności. To jest najważniejsze.
Damian pyta, a jak to jest z kategorią CE?
Pozdrawiamy Anię.
Jakie są koszty? Ale tu chodzi o Norwegię raczej.
Nie, tutaj to ci tego nie powiem. To idzie w dziesiątki tysięcy koron, ale Damianie, tego ci nie powiem, dlatego że tego po prostu nie wiem. Nie interesowało mnie to zbytnio, jakie są koszty, chociaż 17 będę robił program z nauką jazdy tutaj z panią Norweżką i powiem wam, że będę mógł...
To się dopytasz się.
A to jest fajny temat na przyszłość, który można poruszyć, tak.
Dokładnie.
Ale nie wiem, to jest w granicach stu kilkudziesięciu tysięcy, jeżeli chodzi na CE, czy C, bo CE to też nie wiem, ale to już są duże koszta.
Mhm.
O czym jeszcze na naszym portalu?
Na naszym portalu no jest...
No, obecność partnera na oddziałach położniczych przed, podczas i po porodzie w Norwegii.
O.
O tym piszemy no, w związku z zaostrzeniami koronawirusa.
Ile porodów zaliczyłeś w życiu?
Wszystkie. <laughs>
Czyli 2.
No dwa.
Ja też 2. Jeden u jednego z moich synów, a i przy jednym porodzie byłem akuszerem.
O, proszę bardzo.
Tak, tak. Pozdrawiam serdecznie. Także ona już ma też, kurde, 20 lat, no. Także to było 20 lat temu. I tak to właśnie jest. O czym tam <laughs> mówiłeś? Aha, właśnie, co w tych porodach?
Nie no, obecność, większość osób, które będą rodzić, chce mieć ze sobą, co jest oczywiście naturalne, partnera podczas porodu, chociaż może nie wszyscy. A oddziały położnicze starają się to ułatwić w ramach kontroli oczywiście zakażeń. O tym piszemy na WATAHA.NO. Piszemy dzisiaj świeży artykuł, że jest wyrok w poważnej sprawie dotyczącej handlu ludźmi oraz teraz policja norweska zwraca się do właścicieli domów i ostrzega przed tymi, którzy zajmują się handlem ludźmi i prostytucją.
Jest.
Także uważajcie, bo jeśli macie jakieś tam nieruchomości do wynajęcia, to uważajcie, komu wynajmujecie, bo no tutaj zapraszam do artykułu, bardzo ciekawe.
Kolejny artykuł na WATAHA.NO, który jest bardzo, bardzo ważny dla nas wszystkich. Dla tych, którzy oczywiście mają tutaj domy w kredycie, mieszkania. Słuchajcie, bardzo, bardzo warto sprawdzić w swoim banku, jakie macie oprocentowanie. W tym artykule macie dokładnie napisane, jakie jest oprocentowanie banków, jakie jest oprocentowanie dla banków z kolei z banku centralnego. Bank centralny ma 0% dla nich, czyli oni zarabiają czyste pieniążki. No i tutaj okazuje się, że tak naprawdę najbiedniejsi płacą najwięcej. Jest wypowiedź znanego tutaj takiego gościa, to jest, gdzie on tutaj w przypadku stopa, to jest z Norweskiego Towarzystwa Mieszkaniowego NBBL, Frankstad Bjerknes z norweskiego, Christian, o, to już bardziej takie do wymowy.
Krystian.
Christian tutaj wypowiada się w bardzo fajnych liczbach, które możecie sprawdzić. I co ciekawe, wiecie co? Dzisiaj napisałem ten artykuł i najfajniejsze jest to, że siedzę w domu przed wyjazdem tutaj, tak może ze 2 godziny przed wyjazdem i dzwoni do mnie gościu z banku i mówi, a my mamy refinancering do ciebie jakiś tam, jaki masz koszt kredytu teraz i tak dalej. Także słuchajcie, no będzie walka o klientów.
O klientów.
I tutaj naprawdę można wygrać w pewnych sytuacjach, dlatego że w momencie, kiedy macie ratę w tej chwili opiewającą na około 2 lub ponad 2%, no to naprawdę ono może się dużo zmniejszyć, jeżeli będzie tam na skalę, tak gdzie tutaj, ale to przeczytajcie artykuł. W tej skali, jeżeli się zmieścicie, w której tutaj jest to opisane, to naprawdę można bardzo wiele, wiele zyskać. Także no ja myślę, że tutaj z artykułów prawo jazdy, NAV, zaliczka. Dla tych, którzy weszli teraz, zachęcam Was do tego, abyście obejrzeli program w całości od początku. Będziemy się starali robić te programy tak do 30 minut, czyli czas nam już powoli mija. Wojtku, módlmy się.
Będziemy się starać trzymać tych 30 minut, tak.
Żartowałem. <laughs> Słuchajcie, wszystkiego dobrego dla Was. Jest środa, trzeci dzień marca. Pogoda była piękna, a w tej chwili jest okropna mgła. Uważajcie na siebie. Dla tych, którzy mają ferie, wspaniałych ferii. Dla tych, którzy już pracują, oby ta praca była.
No tak, bo w niektórych regionach właśnie trwają ferie.
A niedługo będziemy mieli naprawdę sporo informacji też o tym, co się będzie działo w regionie Oslo. A od regionu Oslo to już też rozchodzą się macki dalej. Także słuchajcie, no, tylko jedna firma zwalnia około 1600 pracowników w przeciągu od teraz 2 miesiące. Bardzo dużo zwolnień będzie, także trzymajcie się swojej pracy, którą macie. I jeżeli macie, to jesteście szczęściarzami, oby tak zostało. Do usłyszenia, Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski, dobrej nocy.
Dobrej nocy.